Cześć. Dzisiaj będę mówiła o tym, czym jest grooming, czy jest to przestępstwo w polskim systemie prawnym oraz jakie są sygnały ostrzegawcze. Zapraszam. Grooming to proces. Proces, w którym dorosły, obcy dorosły, buduje szczególną relację z dzieckiem w celu uwiedzenia tego dziecka, a następnie wykorzystania seksualnego. Zawsze intencją sprawcy jest stopniowe wprowadzanie dziecka w aktywność seksualną w celu następnie wykorzystania seksualnego. Oczywiście tą relację, którą stopniowo i cierpliwie buduje sprawca, buduje ją na różne sposoby. Sprawca typuje sobie ofiarę wśród dzieci, do których ma w danym momencie dostęp. Dlatego też rodzic powinien szczególnie być ostrożny, kiedy to powierza swoje dziecko innej osobie dorosłej. Oczywiście nie można popadać w paranoję i każdego podejrzewać o złe intencje, ale trzeba mieć świadomość, że jeżeli jest jakiś dorosły, który wykazuje szczególne zainteresowanie dzieckiem, może to być, nie wiem, ksiądz, nauczyciel, może być to przyjaciel rodziny i szczególnie interesuje się tym dzieckiem, szczególnie poświęca mu czas, odwiedza dorosłego, ale tak naprawdę spędza czas z dzieckiem, to już powinny się zapalać czerwone lampki. Przekonała się o tym jedna z moich klientek, której przyjacielem rodziny był ksiądz, który często ich odwiedzał. Dlatego kiedy on zaczął ją uwodzić, a ostatecznie również wykorzystał seksualnie, i kiedy on odwiedzał ją samą w domu, a rodzice czasami przychodzili i widzieli, że on jest, to nie budziło to ich wątpliwości. Niczego złego nie podejrzewali, bo po pierwsze przecież to ksiądz, a poza tym wieloletni przyjaciel rodziny, a poza tym oczywiście pomagał im finansowo. Więc tutaj też trzeba mieć tą świadomość. Czy na przykład jedna z innych moich klientek, która została po prostu przez własną mamę wysłana na wakacje z wujkiem i ciocią. Wujek szczególnie ją lubił, szczególnie jej okazywał względy, pomagał im finansowo, bo one były w bardzo trudnej sytuacji. Także niczego matka nie podejrzewała, a taki wujek zabrał ją na wakacje nad morze.
Jak się okazało, w swojej kartotece karnej również miał tego rodzaju zarzut. Grooming w znaczeniu powszechnym to jest właśnie ten proces budowania relacji z dzieckiem w celu uwiedzenia, a następnie wykorzystania seksualnego. Natomiast polski system prawny, a dokładnie kodeks karny, przewiduje zawężone rozumienie groomingu. Polski kodeks karny przewiduje artykuł dwieście a, czyli zakazane nawiązanie kontaktu z małoletnim do piętnastego roku życia. Paragraf pierwszy mówi o nawiązaniu kontaktu przez dorosłego z małoletnim poniżej do piętnastego roku życia, który to kontakt ma zmierzać do spotkania, czyli nie musi dojść do tego spotkania, ale jest to samo nawiązanie kontaktu z takim małoletnim w celu spotkania się z nim. Oczywiście kolejnym celem, które, znaczy kolejnymi celami, które są znamionami tego przestępstwa, to jest cel działania sprawcy. Celem sprawcy jest popełnienie kolejnych przestępstw. Dokładnie przestępstwa z artykułu sto dziewięćdziesiąt siedem paragraf cztery i, arty-, i z artykułu dwieście, czyli gwałt i wykorzystanie seksualne małoletniego, a także produkcja i utrwalanie treści pornograficznych z udziałem tegoż małoletniego. Oczywiście sprawca stosuje manipulację, czyli wprowadza w błąd, wyzyskuje błąd, wyzyskuje niemożność, em, niemożność dokonania prawidłowej oceny sytuacji, a także stosuje groźby bezprawne. I nawiązanie kontaktu zgodnie z tym artykułem dwieście a ma nastąpić poprzez internet lub sieci telekomunikacyjne. I to jest to zawężenie, ponieważ szeroko rozumiany grooming to jest po prostu każde nawiązywanie kontaktu, w ogóle budowanie relacji w celu uwiedzenia i wykorzystania seksualnego. Natomiast to, jak rozumie nasz system karny, czyli kodeks karny, to jest artykuł dwieście a, czyli to jest nawiązanie kontaktu z małoletnim w celu spotkania się, w celu popełnienia dalszych przestępstw poprzez właśnie manipulację, ale nawiązanie kontaktu przez internet lub sieci telekomunikacyjne. Karą za to nawiązanie kontaktu jest jedna, jedyna kara. Kara pozbawienia wolności do lat trzech. Przepis dwieście a przewiduje również paragraf drugi, w którym jest mowa o złożeniu propozycji małoletniemu, propozycji obcowania płciowego lub propozycji poddania się innej czynności lub wykonania innej czynności seksualnej oraz produkcji i utrwalania treści pornograficznych z udziałem tegoż małoletniego. Tutaj mamy do czynienia z trzema, z trzema karami. Jest to kara grzywny, kara ograniczenia wolności lub kara pozbawienia wolności do lat dwóch.
Czyli grooming to są wszystkie czynności uprzedzające czyn wykorzystania seksualnego. Także polski ustawodawca uznał, że należy ten, te wszystkie czynności, które są w tak zwanym pochodzie do wykorzystania seksualnego, należy je sankcjonować, należy je również karać. Wcześniej takie przygotowania do popełnienia przestępstwa wykorzystania seksualnego były traktowane jako właśnie przygotowanie do przestępstwa. W tym momencie nawiązanie kontaktu poprzez internet lub sieci telekomunikacyjne jest już samo w sobie przestępstwem tak zwanym sui generis, samym przestępstwem, które jest niezależne od innych działań. Ale należy pamiętać, że grooming jest też działaniem bezpośrednim. Jest to właśnie to uwodzenie, uwodzenie dziecka. I tutaj trzeba być czujnym, ponieważ no nie mamy przepisów, które by to regulowały. Tutaj jest duża rola rodzica. Jedynym sposobem tak naprawdę, aby e, zapobiegać tego rodzaju przestępstwom, to jest po prostu budowanie relacji z dzieckiem, budowanie relacji z własnym dzieckiem w taki sposób, aby dziecko nigdy nie chciało nawiązywać czy zwierzać się obcej osobie. Dziecko, które jest w dobrej relacji z rodzicami lub z jednym chociażby rodzicem, które wie, że może przyjść do tego rodzica i powiedzieć o wszystkim i nie zostanie skrytykowane, nie zostanie odrzucone. Takie dziecko będzie bezpieczne. Takie, dla takiego dziecka e, uwodzenie przez innego dorosłego będzie po prostu dziwne. Nie będzie chciał w to wchodzić. Nie będzie chciał, aby ktoś inny zastępował mu rodzica. Będzie czuł się dziwnie, kiedy ktoś będzie składał mu niestosowne propozycje. Należy być czujnym również z tego powodu, że tak naprawdę dziecko nie potrafi jeszcze stawiać skutecznie granic. Dziecko dla takiego przestępcy jest najłatwiejszym celem, ponieważ jego mózg jeszcze się rozwija. Najtrudniejsze sytuacje są wtedy, kiedy sprawca jest osobą z kręgu znajomych, przyjacielem rodziny, osobą zaufania publicznego. Kiedy na przykład jest trenerem i ma alibi na to szczególne zainteresowanie dzieckiem. Kiedy mówi talent, chce trenować, prawda? Kiedy, kiedy to, ten dostęp do dziecka jest w jakiś sposób usprawiedliwiony. Wtedy też trzeba mieć tą czujność, bo jednak nawet trenowanie dziecka, nawet takie mm, usprawiedliwione zaangażowanie w życie dziecka Powinno mieć pewien umiar. Nie powinno przede wszystkim prowadzić do izolacji dziecka, bo sprawca izoluje dziecko od rodziców, izoluje dziecko od rówieśników. Wtedy dziecko czuje się samotne. Wtedy dziecko też ma taką lojalność w stosunku do sprawcy. Myśli, że to jest normalne. Myśli, że tak, że tak jest okej. Sposoby działania sprawcy są różne. To uwodzenie może być poprzez początkowo wysłuchiwanie dziecka, poprzez rozmowy, poprzez poświęcanie dziecku czasu, także prezentowanie treści, ale nie od razu pornograficznych. Może na przykład, może to polegać na tym, że sprawca ogląda razem z dzieckiem film, w którym jest na przykład przedstawiona relacja dziecka z kimś dorosłym. I taki sprawca może powiedzieć: zobacz, między nami jest tak samo, jesteśmy przyjaciółmi. Tak? Czy na przykład to, co do siebie czujemy, to jest okej. Bo zobacz, bo tak jest w filmie. E, następnie przechodzi dalej, czyli następuje ten etap seksualizacji, czyli najpierw jest budowanie relacji, a później dopiero jest ta seksualizacja. Jest otwieranie dziecka na tą aktywność seksualną. I kiedy ta aktywność seksualna będzie zbyt wcześnie u dziecka, to może to zakłócić jego prawidłowy rozwój. Dziecko na etapie edukacji powinno się rozwijać, powinno rozwijać swoje pasje, powinno utrzymywać serdeczne, życzliwe relacje ze swoimi rówieśnikami. To jest ten czas, ten czas rozwoju, takiego pozytywnego wzrastania, pozytywnego poznawania świata. Natomiast seksualizacja na zbyt wczesnym etapie prowadzi do tego, że dziecko tak naprawdę się zamyka i nie rozwija się dalej, nie rozwija swoich talentów, jest straumatyzowane. A więc jakie są sygnały ostrzegawcze? Sygnałem ostrzegawczym powinno być dla rodzica to, że kiedy jakiś dorosły, niezależnie od tego, czy to jest przyjaciel rodziny, czy to jest nauczyciel, czy to jest trener, czy to jest ksiądz, kiedy jakiś dorosły poświęca dziecku wyjątkowo dużo czasu, kiedy okazuje wyjątkowe zainteresowanie dzieckiem, kiedy obsypuje prezentami, kiedy pomaga rodzinie finansowo, kiedy na przykład zabiera na wakacje, jednocześnie finansując te, te wakacje. Na przykład moja klientka miała w kręgu swoich znajomych właśnie księdza, który zabierał ją w góry, kupował jej kurtki, kupował jej um, ten pobyt w górach, a jednocześnie oczywiście korzystał z niej, wykorzystując ją seksualnie, na etapie trzynaście osiemnaście lat. Rodzice ani przez moment się nie zorientowali, że jest coś nie tak. Dziecko też miało swoistą lojalność do sprawcy. Oczywistym sygnałem ostrzegawczym jest to, kiedy jakiś dorosły przytula dziecko, kiedy dotyka dziecko w różnych miejscach i są to, niekoniecznie muszą być to miejsca intymne, natomiast robi to publicznie, gdzieś tam dotykając. Czegoś takiego się nie robi, czegoś takiego nie robi, powiedzmy, normalny człowiek z normalnymi preferencjami w stosunku do obcych dzieci. Przedmiotem ochrony przestępstwa z artykułu dwieście a, czyli zakazanego nawiązania kontaktu z małoletnim, jest oczywiście moralność, obyczajność, wolność seksualna, a także prawidłowy rozwój małoletniego, a także wolność małoletniego od wysłuchiwania propozycji seksualnych, propozycji obcowania seksualnego. Czyli ten przepis chroni te wszystkie wolności. Sąd Najwyższy, rozpatrując również kwestie prawne związane z tym przepisem, uznał, że przedmiotem ochrony tego przestępstwa jest również wolność małoletniego od propozycji obcowania seksualnego, wolność od propozycji poddania się czynności seksualnej, innej czynności seksualnej. Sąd Najwyższy uznał, że dziecko, w tym przypadku chodziło o dziecko do piętnastego roku życia, dziecko powinno być wolne od tego rodzaju propozycji, czyli jednoznacznie określił, że składanie tego rodzaju propozycji, czyli taka seksualizacja dziecka, otwieranie dziecka na tego rodzaju treści jest dla dziecka szkodliwe. Formą seksualizacji dziecka może być również prezentowanie dziecku treści pornograficznych. Prezentowanie tego rodzaju treści jest dla niego szkodliwe i może być uznane jako właśnie ten grooming, jako forma, jako forma um, uwodzenia dziecka, jako forma otwierania na aktywność seksualną poprzez wyobraźnię, poprzez zmuszanie dziecka do oglądania treści, które robią spustoszenie w jego wyobraźni, które blokuje naturalny rozwój w tej sferze. Ostatnio okazało się, że pewien youtuber bardzo popularny wśród młodzieży wykorzystywał albo stosował, uwodził małoletnie dziewczyny. Jest oczywiście postępowanie karne, dochodzą do nas coraz to nowe informacje. Ta sytuacja pokazuje właśnie, że najważniejsze w tego rodzaju przypadkach jest zerwanie zmowy milczenia.
Te sytuacje miały miejsce kilka lat temu. Oczywiście okres przedawnienia jeszcze nie upłynął. Natomiast dlaczego tak długo? Dlaczego tyle lat, skoro już było wiadome, skoro gdzieś tam ktoś wiedział? Ja cały czas za każdym razem będę mówiła o tym, że jest artykuł dwieście czterdzieści kodeksu karnego i o tego rodzaju przestępstwach należy informować. Tylko często ludzie też myślą tak, no dobra, przestępstwem jest wykorzystanie seksualne, czyli dwieście. No nie. Jest jeszcze artykuł dwieście a, który mówi właśnie o zakazanym nawiązywaniu kontaktu z małoletnimi do piętnastego roku życia. I to jest samo nawiązanie kontaktu, które zmierza do spotkania, które zmierza do spotkania, nie musi dojść do, nawet do tego spotkania, ale które zmierza do spotkania. I jest to nawiązanie kontaktu poprzez internet, poprzez sieci telekomunikacyjne. W przypadku tego youtubera właśnie mieliśmy do czynienia z tego rodzaju działaniem, ale już na etapie tak zwanego groomingu, czyli tego nawiązywania kontaktu, budowania relacji, uwodzenia dziecka, już na tamtym etapie, jeżeli poszłoby zawiadomienie, jeżeli taki rodzic by powiedział, coś tu jest, to coś tu nie gra, tak? Jakiś youtuber pisze do mojego dziecka, do mojej córki, pisze takie es em esy, do które są niestosowne. A zatem już na tamtym etapie można było zawiadomić, można było poinformować organy ścigania i ten youtuber by już odpowiadał te kilka lat temu, chociażby właśnie z tytułu tego nawiązywania zakazanego kontaktu z małoletnimi do piętnastego roku życia. Trzeba na pewno uświadamiać coraz bardziej prawnie, trzeba o tym mówić, ponieważ to są rzeczywiście poważne sprawy. Nasze dzieci są Obecnie młodzież jest bombardowana treściami seksualnymi, ale to blokuje, blokuje rozwój dziecka na przyszłość, a także uniemożliwia później w przyszłości budowanie prawidłowych relacji. Także trzeba postawić temu tamę, trzeba o tym informować, trzeba uświadamiać społeczeństwo i trzeba przede wszystkim zrywać zmowy milczenia i dodawać odwagi. W następnym filmiku będę również mówiła o groomingu, ale w kontekście syndromu sztokholmskiego, ponieważ problemem jest również ta swoista lojalność pokrzywdzonych w stosunku do swoich oprawców. Edukacja, edukacja i jeszcze raz edukacja to jest potrzebne, aby nasze społeczeństwo coraz bardziej się rozwijało we właściwym kierunku, aby nasze społeczeństwo było coraz bardziej świadome. Dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że te treści Państwu się przydadzą. Jeżeli znajdują Państwo wartość w tych nagraniach, uprzejmie proszę o subskrypcję i komentarze. Te komentarze są też dla mnie bardzo ważne, bo też mogą wytyczać tematy kolejnych nagrań.
Wkrótce powstanie moja strona internetowa w w w kropka adwokat dziecka kropka com, na której będę publikowała treści dotyczące praw dziecka. Jest to moja pasja, w tym się realizuję. Zapraszam serdecznie, dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym nagraniu.